Roza, wstawaj! Dziś masz pierwszy dzień szkoły, wstawaj, wstawaj. W ogóle zapalę ci światło, bo masz tu ciemno. No Roza, dalej, bo ci obleję wodą! Już, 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 już wstaję, już. Ach, jakie to światło jest mocne. <laughs> To tak specjalnie. Słuchaj, śniadanie masz w kuchni. Tam też czeka Iza, która cię odprowadzi do szkoły. Ja w tym czasie idę do pracy, nie? I jakby nie mogę cię odprowadzić. Okej, w porządku. No to miłego dnia. <laughs> Nawzajem, Roza, i powodzenia. Zobaczymy się o 17:00. Cześć. Masz 10 minut. Właściwie to już zjadłam. No to dobrze. Masz wszystko? Tak. Możemy iść. No to dobrze. A po co ci ta broń? W dodatku krew jest na niej? Skąd ja wiedziałam, że spytasz? Słuchaj, jest mi potrzebna i tyle. Z tego co wiem, to już wiesz, kim jestem, dla kogo pracuję i tak dalej. A nie wyczyściłam jeszcze tego, poza tym... A zresztą nieważne. Po prostu to noszę i tyle. Nie wiadomo, jaki się debil przypałęta. Więc nie zadawaj zbędnych pytań, tylko bierz co trzeba i chodź, bo się spóźnisz pierwszego dnia.
Jeśli ktokolwiek się krzywo na ciebie spojrzy, to mi powiedz. <laughs> Będziesz mnie robić za ochronę, nie znając mnie? Będę. Dla twojej ciotki. Ta. Dobra, to teraz idziemy do dyrektora. On ci wszystko wyjaśni, poda plan lekcji w ogóle. I zanim pójdę do domu, muszę cię ostrzec. Ale to potem chodź. Okej, wszystko wiesz, wyjaśnione, plan lekcji masz, to mogę iść. A nie, bo miałam cię ostrzec. No dobra, uważaj na Jacka. Kogo? Na Jacka. Taki chłopak, wysoki, niebieskie oczy. A, czy umieśniony dalej, to ci nie powiem, dawno go nie widziałam i nie chcę widzieć, więc no. Wykorzystuję dziewczyny, więc uważaj na niego. No dobra, to na razie. Na razie. <clears throat> Chodź, Roza, oprowadzę cię mniej więcej w skrócie po naszej szkole. Okej, w porządku, niech będzie. O, cóż, przykro mi. Nie, nie szkodzi. Jakoś za bardzo za nią nie tęsknię, zatem zasłużyła sobie na to, żebym nie utrzymywała z nią kontaktu. Dokładnie. Z jednej strony jeszcze aż dziwne, że śmiała w ogóle zadzwonić do ciebie i wypisywać i w ogóle. Też się dziwię. No ale cóż. Może podam ci mój numer telefonu? Spotkałybyśmy się, bo wydajesz mi się na dosyć dobrą osobę. W porządku, czemu nie? Ale moglibyśmy podać to potem. Jestem strasznie głodna i chciałabym coś zjeść. Nie no, jasne, ty mnie w ogóle nie pytaj o zdanie. Jest tutaj woźna niedaleko. Wiem, wiem, dyrektor mi pokazał. I wcale drogo tutaj w sumie nie macie. To dobrze i nie, nie mamy. Masz pieniądze? Mogę ci dać, jeśli chcesz. Nie musisz oddawać, wiesz, jesteś nowa, a ja zawsze wspomagam nowych. <laughs> Dzięki, ale mam swoje. Ty również jesteś bardzo miła. W ogóle ładny masz wianek, gdzie kupiłaś? Może też bym zakupiła? <laughs> Chętnie bym ci powiedziała, ale kurczę, nie pamiętam za bardzo sklepu. Na rynku gdzieś, ja nie pamiętam, jak ten sklep się nazywał.
Z kwiatami w każdym razie. <laughs> Okej, w porządku. Poszukam, może znajdę. Okej, to może już pójdę, bo serio umieram z głodu. A chcę poznać jeszcze tą szkołę i w ogóle. <laughs> Okej. No to do zobaczenia na późniejszych lekcjach. To na razie. Nie sądziłam, że na samym początku poznam miłą osobę. <laughs> Dziękuję. O, dzień dobry. Widzę, że jakaś nowa uczennica. W czym mogę pomóc? Słyszałam, że ma pani jakieś babeczki. Czy są dalej? Tak, oczywiście. Już, już, poczekaj chwilkę. Proszę bardzo. Smacznego. Dziękuję. Przepraszam. Okej. Z dala od wszystkich, na spokojnie. Mogę w końcu zjeść babeczkę. Bez nikogo, nikt się nie będzie patrzył. Będzie okej. Na Jacka nie wpadnę. Jest po jednej lekcji spotkania z nim. Poszedł gdzie indziej. Będzie dobrze. Roza, wyluzuj. Na spokojnie zjedz. Roza? Babeczka. Tak. Iris! Roza! <laughs> Ja cię kręcę, tak dawno cię nie widziałam. Cały czas byłaś tutaj? Te 4 lata? Tak. Wybacz, że się nie odezwałam, ale mama kazała mi również zmienić numer i I straciłam numer do ciebie, ale próbowałam go naprawdę odzyskać, ale mi się nie udało. Przepraszam cię bardzo. Ja naprawdę szukałam i... Hej, spokojnie. Ważne, że się odnaleźliśmy. Nie mogę uwierzyć, że cię znowu widzę. Myślałam, że już cię nigdy więcej nie zobaczę. <laughs> Tak, to najważniejsze. Hej! A te dziewczyny to kto? A to są moje dwie przyjaciółki najlepsze. Sara, taka wariatka, która bardzo lubi stalkować naszego <laughs> kolegę Billy'ego. Hej. I taka tam Nicole. Strasznie jest głupia. Dzięki. <laughs> Okej. Miło was poznać, dziewczyny. Nam ciebie również. Babeczka moja! Iris, nie błagam, jestem głodna, to jest ostatnie, proszę! Iris, błagam. Proszę, ja jestem głodna. A, no to trzymaj to. Niby my jesteśmy nienormalne, a kto gada jak... Nie powiem kto. <laughs> Oj tam, ja się tak droczę z Rozą, nie? Ty wiesz o tym, nie? Nie zmieniłam się, także wiesz. Widzę, ale widzę, żeś spiękniała, kobieto. Nareszcie. Dzięki. Jedz, bo cię zabiorę. <laughs> Oczywiście ja to mówię w żartach, nie? To dawno byłaś ładna. Wiem, wiem, ze spokojem. Smacznego. Polecam ci tą babeczkę codziennie. Jest ich, ach! No każdy je bierze i w ogóle i no. No, faktycznie dobra. Oho, lekcja. Ostatnia lekcja! Może dla ciebie, bo inni, na przykład tacy jak ja, mają jeszcze dodatkowe, niestety. Dobra, chodźmy, bo jeszcze dostaniemy zjebkę na dzień dobry, że się spóźniliśmy. No, bo ten nauczyciel, z którym teraz mamy, jest jakiś porąbany. On drze mordy na nas, nawet jakbyśmy się spóźnili, kurde, no to minutę albo dwie. No on jest psychiczny koleś. O kurde, no to w takim razie chodźmy. Czyli podoba ci się nasza szkoła? Nie za duża? Nie gubisz się? Tak, i trochę. Ale to dopiero pierwszy dzień w tej szkole, więc wiadomo, że będę się gubić. No tak, mam nadzieję, że się tutaj odnajdziesz. Jeśli będą problemy z Jackiem lub kimkolwiek innym, zgłaszaj mi to natychmiast.
Okej. Mam pytanie. Pytaj. Czemu Chuck jest taki szum wokół niego i podobno wszystkie na niego dziewczyny lecą i je tak wykorzystuje i w ogóle. Cóż, jest jedna sprawa, która mogłaby do tego doprowadzić, ale nie mogę powiedzieć, to jego sprawa. Nie rozmawiam z uczniami na ich prywatne rzeczy. Poza tym jest młody, niebrzydki, głupi jeszcze w sumie, więc... Okej, rozumiem. Dobrze więc, myślę, że wszystko masz. W sumie możesz już iść, jeśli chcesz. A nie, bo jeszcze miałem cię oprowadzić, no w sumie tak. A właśnie, chcesz? Chcesz? W sumie czemu nie? Okej, w takim razie chodź ze mną.